Dziś pokażę Ci, jak możesz znaleźć i udostępnić adres URL, czyli link do profilu na Instagramie, a także link do swojego własnego profilu. Zrobimy to w mniej niż minutę. Ale zanim zaczniemy, jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym, polecam zajrzeć do opisu tego filmu. Najpierw zrobimy to na naszym własnym profilu. Wchodzimy na profil i jak widzisz, tuż obok przycisku Edytuj profil pojawia się przycisk Udostępnij profil. Naciskamy go, a następnie wybieramy opcję Kopiuj link. W ten sposób link zostaje skopiowany do schowka i teraz możemy go wkleić na przykład w czacie WhatsApp albo w dowolnym innym miejscu. Jeśli chcemy udostępnić lub skopiować link do innego profilu na Instagramie, również jest to bardzo proste. Na przykład wchodzimy na profil Rivan. Otwieramy jego stronę i naciskamy trzy kropki, które znajdują się w prawym górnym rogu. Jak widzisz, pojawia się tam opcja Kopiuj adres URL profilu. Naciskamy ją i dostajemy komunikat, że link został skopiowany do schowka. Od tego momentu możemy go użyć w Safari, zapisać w notatkach, udostępnić w mediach społecznościowych i w wielu innych miejscach. Jeśli ten film Ci się spodobał, proszę, zasubskrybuj. Do zobaczenia. Dziękuję.